Łatwo jest zrobić zdjęcie realizacji z odległości 10, 15, 20 metrów i powiedzieć, że mamy doświadczenie, bo zamontowaliśmy taki czy taki budynek. Natomiast z odległości 15-20 metrów nie widać jakości wykonania tej ślusarki. Nie widać tam, czy ta uszczelka jest zacięta na 45 stopni i sklejona. Tego wszystkiego nie widać jakby na zdjęciach. Dlatego też zachęcam do tego, aby jeżeli chcemy się zdecydować na ofertę którejś z firm, jednej czy drugiej, poświęcić ten czas i pojechać na jakąś inwestycję. Ciężko mi sobie wyobrazić, żeby któryś z dystrybutorów nie mógł zabrać klienta na budowę, pokazać mu te rzeczy, o których mówimy, pokazać mu ten detal, pokazać mu rozwiązania. Klient tak naprawdę jest w stanie ocenić produkt na budowie od strony estetycznej. Czy on jest ładnie wyprodukowany, ładnie dla oka, czy jest estetycznie wykonany, czy te okna się otwierają, zamykają płynnie, delikatnie, czy systemy przesuwne chodzą płynnie, czy systemy wąskoprofilowe, czy próg przy otwieraniu i czy skrzydła w systemach cienkoramowych, profilowych stukają, czy mają tak zwany efekt pociągu, czy chodzą bezszelestnie. Tego typu rzeczy, za którymi tak naprawdę stoi jakość na produkcji, jesteśmy w stanie zweryfikować tylko i wyłącznie oglądając na żywo produkt danego producenta. Wyobraźcie sobie, że chcecie kupić samochód, to idziecie do tego salonu, chcecie się przejechać, chcecie mieć jazdę testową, chcecie posiedzieć, skonfigurować, dotknąć, wybrać tapicerkę i tak dalej, i tak dalej. Poświęcacie na to czas, gdzie samochód wymieniamy co kilka lat. Więc poświęćcie ten czas, żeby pojechać, dotknąć, zobaczyć, otworzyć, zamknąć ślusarkę aluminiową producenta, na którego produkt finalnie chcecie się zdecydować, żeby się po prostu przekonać, bo okien w domach się nie wymienia, a jeżeli się wymienia, to po kilkudziesięciu latach.